Czego nauczyła mnie fotografia? Wersja życiowa, part trzy. Głos. Nauczyłam się głośniej mówić, bardziej wyraźnie. Mniej mam takich przerywników, a wszystkiemu chyba zawdzięczam to, że tutaj do Was gadam, to jest raz. A dwa, że prowadzę zajęcia fotograficzne w szkole. Ostatnio mój tata zwrócił mi uwagę, przyjechałam tam do nich w odwiedziny, zaczęłam coś mówić, a on do mnie: ale po co ty tak głośno mówisz? Tu nikt nie jest, nikt nie jest głuchy, ciszej, ciszej mów, mów ciszej. Ja takie zdziwko. Mówię, ale to jest mój normalny głos, ja wcale nie podnoszę głosu. Ja tak, tak mówię, to jest mój normalny głos. Okazało się, że ja tak nieświadomie sobie troszeczkę ten głos wyrobiłam. E, no bo wiecie, jak macie salę, no to nie macie mikrofonu, musicie mieć jakiś tam donośny głos, żeby was wszyscy fajnie, wyraźnie słyszeli. Więc ja siłą rzeczy mniej lub bardziej świadomie mówię po prostu głośniej. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, mam zdecydowanie mniej tych takich przerywników typu e, mm, y, i takiego zawiasu, że nagle nie wiem, co powiedzieć. Tego też mam troszeczkę mniej. Więc tak, to zdecydowanie dała mi nauka fotografii, prowadzenie zajęć. I no i oczywiście gadanie tutaj do kamery. No i oczywiście zapraszam Cię do zaobserwowania mojego profilu, na którym znajdziesz zdecydowanie więcej fotograficznych ciekawostek, zdjęć, filmów, backstage'u. Także tu, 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 tu w tym momencie plusik. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Pa!